Dziękuję bardzo. Chciałem oddać głos pani mecenas.
Ja chciałam przede wszystkim panu podziękować za docenienie moich informacji, wiadomości i wiedzy, co oczywiście nie zawsze jest pewne, jasne i przyjmowane przez adwersarzy. Ale wracając ad rem, chciałam uporządkować pana wystąpienie, jeśli pan pozwoli. W punkcie obrad i w projekcie uchwały rozpatrujemy temat konkretny, uchylenie podjętej uchwały przez Radę. Wobec tego ja jako radca prawny ustosunkowuję się do konkretnego projektu uchwały, uzasadniam swoje stanowisko. Wystąpienie pana z kolei wiąże się z dwoma rzeczami. Pierwsza rzecz to sprawa procedury uchwalenia planu, gdzie są zarzuty, że procedura była nieprawidłowa, a z drugiej strony kwestie merytoryczne dotyczące treści zapisu uchwały. Jeśli chodzi o procedurę uchwalenia planu, procedura ta jest zgodna z artykułem 11 ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, co potwierdził wojewoda, bo już abstrahując od tego, że drobne uchybienia wojewoda znalazł jako błędy w tej podjętej uchwale, świadczy, że ktoś się temu dokładnie przyglądał. Jeśli chodzi o kwestie merytoryczne, kwestie rozpatrzenia uwag w sposób pozytywny lub negatywny, to jest oczywiście kwestia oceny i ta ocena, pan mówi niesłusznie, Rada nie uwzględniła, słusznie uwzględniła. To jest kwestia ocenna i tutaj no, formalnie rzecz biorąc stanowisko należy do Rady, która to stanowisko po prostu zajęła. I w tym momencie, jeśli mamy wypowiadać się tutaj na temat konkretny, czyli projektu uchwały, która jest w porządku obrad, to tutaj no, nie ma możliwości odyskutowania, tu i teraz przynajmniej oczywiście, o trybie zmiany uchwały, o trybie wyeliminowania jej z porządku prawnego, bo o tym wyeliminowaniu z porządku prawnego to mówiliśmy również na komisjach. Zresztą ja mówiłam przed pół godziną, że taka możliwość istnieje, ale zupełnie inną drogą, a nie tą, którą Państwo chcecie osiągnąć. I to jest wszystko. Dziękuję bardzo. A niezależnie od tego, jeśli jeszcze mogę dodać, to chciałam przypomnieć, że na komisji ja również przedstawiałam stanowisko, że orzecznictwa w tej materii, to znaczy czy jest dopuszczalność uchylenia uchwały w całości uchwały planistycznej, czy nie, że orzecznictwo rzeczywiście takie stanowisko dopuszczało, ale następuje ewaluacja tego orzecznictwa. Podałam najnowsze orzeczenia i potwierdziłam to, jeśli chodzi o stanowisko służb wojewody. Wobec tego tym bardziej tu i teraz nie mam żadnych wątpliwości, że nie ma podstaw prawnych do podjęcia tej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Chciałbym również przypomnieć, że w zeszłym tygodniu spotkaliśmy się na prośbę pana burmistrza z komitetem, z państwem, z przedstawicielami, prawda, tutaj w urzędzie. Pan burmistrz zaprezentował tą nową koncepcję zagospodarowania tego terenu, o którym dzisiaj mówił pan prezes. Był to naprawdę bardzo duży gest ze strony inwestora, wsłuchując się w państwa prośby. Tak ta inwestycja została zmieniona w stosunku do pierwotnej wersji i jest naprawdę wersją bardzo, bardzo przyjazną. I musicie państwo przyznać, że jest znaczna zmiana i znaczny postęp. I nie jest prawdą, co tam było zawarte w zarzutach, że Rada Miejska nic w tym względzie nie robi. Tym bardziej, żeśmy powiedzieli, że nawet pomimo przyjęcia tego projektu uchwały, tej uchwały, będziemy się spotykali, będziemy rozmawiali i nadal podtrzymujemy stanowisko, że będzie prezentacja przez inwestora na spotkaniu z mieszkańcami. Czy pan prezes potwierdza? Będziemy na ten temat dyskutowali, więc to, co było możliwe do osiągnięcia w tym krótkim okresie czasu, naprawdę zostało bardzo dużo zrobione, osiągnięte. I to jest nasza wspólna praca. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chciał zabrać głos? Nie widzę, a zatem przechodzimy do procedowania projektu uchwały. Uchwała nr 8/57/19 Rady Miejskiej w Czechowicach-Dziedzicach z dnia 26 marca 2019 roku w sprawie uchylenia uchwały Rady Miejskiej w Czechowicach-Dziedzicach nr 6/32/19 z dnia 29 stycznia 2019 roku w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego części obszaru gminy Czechowice-Dziedzice obejmującej tereny położone między ulicą Hrabiego Kotulińskiego, ulicą Cichą i DK1. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry i naciśnięcie przycisku numer 1. Kto z Państwa radnych jest przeciw, proszę o podniesienie ręki do góry i naciśnięcie przycisku numer 2. Kto z Państwa radnych się wstrzymał, proszę o podniesienie ręki do góry i naciśnięcie przycisku numer 3. Kończymy głosowanie. Głosowało 20 radnych. Za przyjęciem projektu uchwały głosowało 4 radnych, przeciwko 14, 2 wstrzymało się. Uchwała nie przeszła.